Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus zobaczył człowieka imieniem Mateusz, siedzącego przy cle. Powiedział mu: chodź ze mną. On wstał i poszedł z nim. Kiedy był w domu przy stole, przyszło wielu poborców i innych grzeszników i zajęli miejsce przy Jezusie i Jego uczniach. Faryzeusze, zobaczywszy to, mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel je z poborcami i grzesznikami? Gdy on to usłyszał, powiedział: niezdrowi potrzebują lekarza, lecz źle się czujący. Idźcie i nauczcie się, co znaczy miłosierdzia chcę, nie ofiary. Bo przyszedłem wezwać niesprawiedliwych, lecz grzeszników. Mamy kolejny dzień z rzędu <clears throat> Jezusową katechezę o grzechu. O grzechu, o nawróceniu, o walce z grzechem. Tak. Kolejny aspekt, kolejna katecheza, przekaz o tym, czym jest grzech i jak się z nim walczy, w jaki sposób można go pokonać. To, co mnie najbardziej urzekło, poruszyło dziś, kiedy czytałem tę Ewangelię, to sformułowanie, że wielu poborców i innych grzeszników zajęli miejsce przy Jezusie i Jego uczniach. Kiedy dziś czytam to zdanie, to zadaję sobie pytanie, czy przy mnie, skoro jestem uczniem Pana Jezusa, czy przy mnie jest wielu grzeszników. Oczywiście ja sam jestem grzesznikiem, ale czy nie stronię od innych też grzeszników? Czy nie brzydzę się grzesznikami? Jezus chciał, żeby przy nim i przy jego uczniach byli grzesznicy.
Tacy poważni grzesznicy, poborcy, czyli jak to wiemy w innych tłumaczeniach celnicy, no to byli ludzie, jak to się popularnie mówi, mocno zdemoralizowani w tamtych realiach, nie, w których Jezus żył. I tu jest mowa jeszcze o innych grzesznikach. Myślę, że śmiało można przypuszczać, że ci inni grzesznicy to byli też cudzołożnicy. W każdym razie ludzie uwikłani w grzech. I oni byli przy nich. Jezus chciał, by oni byli przy nim i chciał, żeby byli, to jest bardzo ważne, też przy Jego uczniach. Tak, przy Jego uczniach. Pamiętam w mojej młodości, jak miałem naście lat, do dziś pamiętam taką katechezę, naukę rekolekcyjną. To były rekolekcje ewangelizacyjne prowadzone przez księdza, jeśli dobrze pamiętam imię, Andrzeja Madeja. W każdym razie na pewno się nazywał ksiądz Madej. To był bodajże ze Zgromadzenia Księży Marianów, ale też już w tej chwili nie jestem pewien. W każdym razie piękne głosił rekolekcje ewangelizacyjne dla młodzieży, bardzo poruszające i był taki rozchwytywany jako właśnie rekolekcjonista dla młodzieży. I pamiętam, jak on właśnie mówił nam na tych rekolekcjach, że być chrześcijaninem to znaczy owszem, mieć to doświadczenie światła Boga, słońca, którym jest Bóg sam, nie? Tego światła właśnie, nie? Którym jest Bóg sam. Ale być chrześcijaninem, mówił, to znaczy być świadomym, że ziemia, świat jest spowity taką chmurą, smogiem takim. Teraz już rzadziej widzimy w naszych miastach, nie? Smogu, ale dawniej to było nagminne, nie? Że jakby tak popatrzeć z góry, to nie było widać budynków, bo dym zasłaniał. I rzeczywiście na dole wśród tych zabudowań było tak szaro, nieprzyjemnie. I on mówił właśnie, że być chrześcijaninem to znaczy umieć, nie? Zanurzyć się w tym, zejść tam niżej, nie uciekać przed tym, nie uciekać przed tą rzeczywistością. I właśnie o tym też mówi dzisiejsza Ewangelia. Jezus chce, żeby przy nim i przy jego uczniach byli grzesznicy.
I też jak czytam tę Ewangelię, czytam te słowa, to przypomina mi się opowieść, którą przytacza ojciec de Mello. Przez całe lata byłem człowiekiem trudnym do zaakceptowania, zgorzkniałym, przygnębionym, egoistą. Wszyscy ciągle mi mówili, żebym się zmienił i nie przestawali przypominać mi, jak bardzo tej zmiany potrzebowałem. A ja się obrażałem, choć zgadzałem się z nimi. I chciałem się zmienić, ale nie potrafiłem mimo wielu wysiłków. Najgorsze było to, że mój najlepszy przyjaciel nie przestawał wypominać mi stanu, w którym trwałem. I również podkreślał konieczność zmiany. Także z nim się zgadzałem i nie mogłem się na niego obrażać. Ale skutek był taki, że czułem się bezsilny i jakby skrępowany. Aż pewnego dnia przyjaciel powiedział mi: nie zmieniaj się, bądź jaki jesteś. Tak naprawdę to nieważne, czy się zmienisz, czy nie. Kocham cię takim, jaki jesteś i nie mogę przestać cię kochać. Te słowa zabrzmiały w mych uszach jak muzyka. Nie zmieniaj się, nie zmieniaj się, nie zmieniaj się. Kocham cię. Wtedy się uspokoiłem i poczułem, że żyję. I, co za cud, zmieniłem się. Teraz wiem, że w rzeczywistości nie mogłem się zmienić, aż do spotkania kogoś, kto by mnie kochał bez względu na to, czy się zmienię, czy nie. Czy ty tak mnie kochasz, Boże? Właśnie dzisiejsza Ewangelia odpowiada na to pytanie. Że Bóg nas kocha takimi, jakimi jesteśmy, ale nie po to oczywiście, żeby się nic nie zmieniło w naszym życiu, to znaczy konkretnie, żebyśmy nie pozbywali się naszych grzechów. Nie. Bóg, <clears throat> jak nikt inny, jest świadom tego <clears throat> i teraz chodzi o to, żebyśmy poszli za tym Bożym myśleniem, za tym przekonaniem, które Jezus chce zaszczepić nam w sercach, że groźbą, jakąś przemocą, karą można spowodować, że człowiek ten czy ów, ja na przykład, no raz, drugi, piąty, może nawet nie popełnię jakiegoś grzechu, nie zrobię czegoś, jak to mówimy, złego, ale to mnie nie zmieni.
To mnie na pewno nie zmieni, czyli teraz mówiąc też słowami dzisiejszej Ewangelii, nie uleczy mnie z grzechu. Przemoc w jakiejkolwiek postaci, a więc również kary, nie mają mocy uzdrowienia człowieka z grzechu, który jest najgorszą chorobą, jaka trapi człowieka. Trawi i trapi. No. Czyli po prostu go niszczy. Tak. Tylko miłością można pokonać grzech, można człowieka z grzechu wyleczyć. Dlatego, jeżeli nawet mówimy na przykład o piekle, no bo coś takiego istnieje, jako efekt odrzucenia Boga, takiego definitywnego odrzucenia. To jest bardzo ważne, żebyśmy nie mówili tego po to, żeby w kimś wzbudzić lęk. Otóż, znaczy oczywiście jak ja mówię o piekle, to nie mam wpływu na to, czy ktoś się przestraszy, czy nie. I czasem może się zdarzyć, że ktoś się przestraszy i pod wpływem tego lęku zacznie słuchać Ewangelii, pójdzie za Panem Jezusem i wtedy się przekona, że Jezus go kocha takim, jakim jest, i wtedy dopiero możliwe jest uzdrowienie. On naprawdę może wyleczyć się z grzechu. Więc nie chodzi o to, żeby nie mówić o piekle, tylko chodzi o to, żeby nie mówić z tą intencją, jaką jest przestraszenie człowieka. Natomiast jeżeli ktoś się tego przestraszy, tej rzeczywistości, to jest też ważne, żeby wtedy takiemu człowiekowi powiedzieć, ale pamiętaj, że Bóg kocha cię takim, jakim jesteś. Oczywiście, jeśli go odrzucisz, to możesz trafić do piekła. Możesz pójść, piekło jest dla tych, którzy go odrzucają. Bo Bóg na siłę nikogo nie będzie zmuszał, nie? Do tego, by był z nim na wieczność. Nie? Przez całą wieczność. Ani tu na ziemi, ani w wieczności. Ale wiedz, że Bóg kocha cię takim, jakim jesteś. I że nie po to istnieje piekło, żeby cię nim straszyć i żeby tą groźbą zmusić cię do tego, żebyś nie grzeszył.
Bóg próbuje w cudzysłowie, takim mocnym cudzysłowie, próbuje zmusić człowieka, by porzucił grzech swoją bezwarunkową miłością. Tak, swoją bezwarunkową miłością, czyli miłosierdziem. I dlatego też padają dzisiaj te piękne, ważne słowa. Miłosierdzia chcę, nie ofiary. Czyli chcę, żeby grzech był pokonywany miłosierdziem, a nie waszymi ofiarami. Wasze ofiary nie są w stanie pokonać grzechu w was. No. Pewnie mają jakąś wartość, ale one was z grzechu nie uleczą. Z grzechu może człowieka uleczyć tylko miłosierna miłość. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.